Otwieram przed Tobą serce. Błogosławiony ksiądz Ignacy Kłopotowski. Cóż więcej jeszcze mogłeś nam, Panie, uczynić, ponad to, że tak blisko przy nas zamieszkałeś? Teraz już wiem, gdzie mogę szukać i znaleźć mojego Boga. W tej oto przenajświętszej hostii. Pozostałeś tu, aby lepiej mnie słyszeć, kiedy będę wołać do Ciebie o pomoc. W każdym więc ucisku biegnę do Ciebie i otwieram moje serce przed Tobą, a Ty racz mnie do siebie przygarnąć, w smutku pocieszyć, w płaczu utulić i wesprzeć w potrzebie. Pozwól mi, Jezu, żyć i umierać przy Twoim najsłodszym sercu. Twoje boskie serce obdarzyło Magdalenę pokojem, kiedy odpuściło jej wiele grzechów. Zacheusza skłoniło do miłosierdzia dla ubogich. Łotrowi nawet raj zapewniło na krzyżu. Zlej i na mnie, boskie serce Jezusa, te same łaski. Użycz mi czasu na szczerą pokutę za grzechy. Napełnij serce moje miłosierdziem dla bliźnich, a w godzinę śmierci obdarz mnie rajem szczęścia wiecznego. Niech zawsze i wszędzie będzie miłowane serce Jezusowe, teraz i przez całą wieczność. Ty, Panie, powiedziałeś: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ty jesteś moją drogą, Jezu, bo mi zostawiłeś swój przykład do naśladowania. Ty jesteś moją prawdą, bo mnie nauczyłeś wiary. I jesteś moim życiem, bo odkupiłeś mnie na krzyżu i wysłużyłeś dla mnie życie w niebie. A wszystkie te skarby zostawiłeś mi w Eucharystii, gdzie Ty sam rzeczywiście przebywasz. Ukryty w hostii przenajświętszej, przyświecasz mi przykładem miłości niezrównanej, nauczasz prawdy i obficie obdarzasz swą łaską.
Niech więc Twoje eucharystyczne życie będzie mi odtąd ulubioną księgą, abym każdego dnia ją zgłębiał i uczył się wiernie Ciebie naśladować. Duchu Święty, prosimy Cię o żywą wiarę w rzeczywistą obecność Chrystusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Spraw, aby serca nasze zawsze ożywiała gorąca miłość Jezusa ukrytego pod postacią chleba. Usilnie błagamy Cię o tę łaskę dla kapłanów i wszystkich sług ołtarza, aby Panu Jezusowi z wiarą służyli, a Najświętszy Sakrament zawsze otaczali najgłębszą czcią. Obojętni zaś i zatwardziali grzesznicy niech jak najrychlej poznają miłość Jezusa w Eucharystii i ze skruszonym sercem złożą Mu hołd. Amen.